Program Powiększenie, Łukasz Chybiński. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu pan Paweł Skibiński, Grupa Inicjatywna Młodzi Razem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa i Pana.
I pan Paweł Wysocki, radny klubu Zielona Razem, no i człowiek zaangażowany w powstanie Młodzieżowej Rady Miasta, o której dziś będziemy rozmawiać. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panowie, gratuluję na początek, bo ta droga do utworzenia tej Młodzieżowej Rady Miasta była długa. My w Kronice Lubuskiej kilkakrotnie na przestrzeni, nie chcę kłamać, ostatniego roku pewnie, nawet może i więcej, informowaliśmy naszych telewidzów o tych poczynaniach. Dziś jednogłośnie zielonogórscy radni podjęli decyzję o tym, że takie ciało jak Młodzieżowa Rada Miasta w Zielonej Górze powinna funkcjonować. No to Paweł, pytanie do ciebie, skoro jesteś koordynatorem tego przedsięwzięcia, jak to będzie wszystko wyglądało? Bo dziś mamy takie szczątkowe informacje z ratusza, poza tym, że radni po prostu się zgodzili.
A przede wszystkim teraz od prezydenta zależy to, kiedy zostaną zatwierdzone i powołane wybory. Prawdopodobnie odbędą się one w październiku, ponieważ to jest taki okres, kiedy już mniej więcej uczniowie się poznają, mija miesiąc szkoły, już wszystko się ustatkowuje. I będziemy rozmawiać o budżecie, ponieważ była to kwestia, która była dosyć wątpliwa. Budżet jest w uchwale i w statucie o Młodzieżowej Radzie Miasta.
Zaraz, zaraz, czyli młodzi ludzie dostaną tak pieniądze publiczne i będziecie też decydować o nich, tak? No co?
To znaczy, to będą pieniądze, które będą tak naprawdę usprawniać działanie Młodzieżowej Rady. Czyli to są takie pieniądze bardziej na sprawy administracyjne, delegacje, ponieważ Młodzieżowa Rada Miasta będzie członkiem Polskiej Rady Organizacji Młodzieżowych, co bardzo usprawnia jej działanie i to dokładnie.
A, rozumiem. Rozumiem. Czyli to takie finanse na statutowe działanie Rady. Proszę powiedzieć, ciężko było motywować, może nie w ten sposób, czy trzeba było w jakiś specjalny sposób motywować tych młodych ludzi, czy oni sami gdzieś tam parli do przodu?
Ci młodzi ludzie byli przede wszystkim od początku zmotywowani, bo to oni wystąpili do radnych ówczesnych, którzy walczyli o powołanie Młodzieżowej Rady Miasta, że chcieli, aby zostawić im ten temat i że oni sami do tego doprowadzą. Ja wtedy jeszcze jako nieradny wsparłem ich inicjatywę. No i tak naprawdę idzie wszystko pięknie. Szło wszystko pięknie. Dzisiaj mamy tego finał. Uchwała o powołaniu Młodzieżowej Rady Miasta została uchwalona.
Panie Pawle, to pan sobie taką konkurencję dość ostrą szykuje chyba, bo młodzi, ambitni ludzie.
I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Proszę sobie wyobrazić, że ci ludzie mają po 16-17 lat. Ja tak naprawdę w ich wieku siedziałem przed komputerem albo gdzieś na ławce i nie myślałem o takich rzeczach, a ci młodzi ludzie już rozmawiają i z prezydentem, z wiceprezydentami, z urzędnikami, z dyrektorami różnych jednostek organizacyjnych urzędu, z prezesami różnych spółek w sprawie sponsoringu chociażby, więc myślę, że to bardzo dobrze, że będzie taka konkurencja. I uważam, że ci młodzi ludzie jak dalej będą tak postępować, jak postępują, to na pewno mnie i wielu radnych przeskoczą za 10 lat.
Panowie, panie Pawle, kilka słów na temat tego, Bo tak, prezydent wyznaczy termin, kiedy będzie ta rada powoływana. Ja dziś słyszałem, że będą 34 okręgi wyborcze, bo tyle mamy szkół publicznych i niepublicznych na terenie miasta. Chodzi o gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne. I co, z każdej szkoły jeden radny, rozumiem.
Z każdej szkoły jeden radny, ze zespołu szkół będzie tylu radnych, ile szkół wchodzi w skład tego zespołu. Czyli radnych będzie mniej więcej 38, 37. Jeszcze to nie jest tak naprawdę rzecz, o której można mówić już oficjalnie.
Ja rozumiem, cały czas poruszamy się w tym kręgu.
Tak, ponieważ to będzie też tak, że szkoły będą decydować razem z samorządami uczniowskimi, czy będą wystawiać kandydatów. Jeżeli nie będzie żadnego kandydata, to po prostu szkoła nie będzie miała reprezentacji, wtedy to się wszystko też zmniejszy i na pewno liczba będzie inna.
To jak to będzie wyglądało? To oczywiście teoretycznie, hipotetycznie już potem podczas samych obrad to będzie taki podział klubowy, jak mamy dotychczas, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, bo wszyscy wiemy, jak to wygląda. No jedni głosują na tak, drudzy głosują na nie, tworzy się dyskusja, tworzą się spory, kłótnie. Macie jakiś pomysł na to, koncept na to, czy to jeszcze za szybko, żeby o tym mówić?
Przede wszystkim Młodzieżowa Rada Miasta to jest organ apolityczny i tak to wygląda we wszystkich mniej więcej młodzieżowych radach.
To rozumiem.
I myślę, że w ogóle statut nie przewiduje czegoś takiego jak kluby. Na pewno będą jakieś grupy nieformalne, czyli wtedy będą na pewno jakieś wspólne opinie, które będą przedyskutowane przed radą, ale takiego stricte klubu żadnego nie będzie, ponieważ też chcemy uniknąć upodobnienia się do całego wyglądu rady, a jak wiemy, czasami obrady prawdziwej dorosłej Rady Miasta nie są jakieś szczególnie sensowne, także my będziemy raczej iść w innym kierunku.
To do tej sensowności zaraz wrócę, bo to hasło mi się podoba. A proszę powiedzieć, czym w pana opinii, panie Pawle, ta rada powinna się zajmować i czy to, czym się będzie zajmować, będzie się przekładało na waszą pracę w ratuszu?
Przede wszystkim Młodzieżowa Rada Miasta będzie opiniować wszystkie uchwały, które będą dotyczyć spraw młodzieży, więc będzie to taki głośny sygnał dla tej dorosłej Rady Miasta, czego młodzież potrzebuje. Bo tak naprawdę inaczej patrzy na tą naszą Zieloną Górę 16-latek, inaczej 30-latek, a inaczej 60-latek. A ci młodzi tak naprawdę nie mieli do tej pory prawa głosu. Ani w wyborach, ponieważ nie mają jeszcze zdolności wyborczej.
Oczywiście.
A tutaj, tak jak widzimy,
A to proszę mi powiedzieć, taki przykład, nie wiem, nie będę wskazywał jakiejś konkretnej inwestycji, ale prezydent Janusz Kubicki wymyślił sobie inwestycję A w takim i w takim miejscu adresowaną do młodzieży. To trafia do Młodzieżowej Rady Miasta.
Dokładnie.
Wy mówicie, że ta inwestycja A to jest, użyję waszych, nie wiem, czy trafię w język, siara, wstyd, obciach, coś takiego, nie?
Nie robimy. Wraca to do ratusza i co? Skoro młodzi powiedzieli, że tego nie, to nie, to celujemy w inwestycję B, jakąś inną?
Myślę, że radni będą słuchać się młodzieży, ponieważ to też będzie medialnie pokazywane, czy ta Młodzieżowa Rada Miasta ma przełożenie na to, co się dzieje, czy nie, więc ja będę jak najbardziej zawsze słuchał przede wszystkim młodzieży w tych sprawach.
Świetnie. Proszę powiedzieć, czym wy się konkretnie będziecie zajmować? Czy oprócz tego opiniowania, bo rozumiem, że opiniować będziecie uchwały, które gdzieś tam wnosi prezydent na obrady sesji Rady Miasta, czy też radni, wy będziecie sami swoje uchwały też wnosić?
Tak, tak naprawdę całe działanie Młodzieżowej Rady będzie się opierało na uchwałach, ponieważ uchwała troszeczkę ma inny sens w pojęciu Młodzieżowej Rady Miasta niż w pojęciu takim jak na przykład na Radzie Miasta.
A da się to jakoś szybko wytłumaczyć?
Uchwały przede wszystkim mają na przykład formę takiej wypowiedzi młodzieży, czyli to będą raczej takie manifesty, a oprócz tego będą też właśnie uchwały właśnie stricte związane z różnymi inwestycjami i z planowanymi projektami Rady Miasta. Przede wszystkim Młodzieżowa Rada Miasta będzie działała w obszarach patriotyzmu, edukacji, sportu, kultury, czyli rzeczy, które tak naprawdę dotyczą młodzieży.
A to są rzeczy, przepraszam, że brutalnie przerywam, czujecie sami, że młodzi ludzie mają, może słowo problem jest na wyrost, ale jakieś braki wiedzy, nie wiem, historycznej, problem z tożsamością patriotyczną.
I przede wszystkim młodzi ludzie są ignorantami i musimy sobie to jasno powiedzieć, że większość młodych ludzi to ignoranci. I właśnie przez uczenie postaw patriotycznych, przez uczenie samorządności możemy im pokazać, jak to jest ważne. Ponieważ nawet patrząc na opinię moich znajomych przed tym, jak działałem w Młodzieżowej Radzie, to nie byli zbyt zainteresowani. Jak zobaczyli, że jednak to może przynosić jakieś efekty i że robimy oprócz właśnie Młodzieżowej Rady jako młodzi razem wiele innych inicjatyw, to jednak trochę ich się poglądy zmieniają. I właśnie takie lekcje, szkolenia, spotkania z młodymi jako już Rada Miasta na pewno dużo pomogą.
To wrócę jeszcze do tej sensowności dyskusji w ratuszu, bo takie określenie padło. Rzeczywiście masz takie przeczucie jako młody człowiek, który przychodzi do ratusza popatrzeć, jak starsi koledzy, radni dyskutują, zastanawiasz się czasami, patrzysz, przyglądasz się i mówisz, Jezus Maria, to ta dyskusja do niczego nie prowadzi, to jest bez sensu.
Przede wszystkim dużo rzeczy na Radzie Miasta powinno być tak naprawdę rozwiązanych w Urzędzie Miasta i według mnie one w ogóle nie mają racji bytu na Radzie Miasta. Rada Miasta przede wszystkim powinna wydawać opinie i ewentualnie poruszać jakieś naprawdę ważne tematy społeczne i te, które są w uchwałach Sejmu, tak, o samorządzie terytorialnym. No a czasami jest tak, że na przykład jak dzisiaj mówiono o Polbruku, po prostu tylko przedłużało.
No, Paweł jak słucha, bo to o waszych dyskusjach ratuszowych.
Tak, no dotyczyło to zupełnie rzeczy, która tak naprawdę nie powinna być w gestii Rady Miasta, tylko w gestii urzędu. No jeżeli są jakieś wątpliwości, czy społeczeństwo lubi Polbruk, czy lubi asfalt, to według mnie to powinno po prostu zrobić jakieś konsultacje społeczne.
I oczywiście. Tu stawiam kropkę. Jeszcze chciałbym, żebyśmy poruszyli jeden wątek, bo panie Pawle, pana obecność w studiu wskazuje już na to, że pan był bardzo mocno zaangażowany w te działania i niewątpliwie jest to jakiś wasz wspólny sukces, ale jest pewnie wiele osób, bez których tej Młodzieżowej Rady Miasta nie udałoby się powołać.
Tak, bardzo pomógł pan prezydent miasta, pan Janusz Kubicki, pani prezydent Wioletta Haręźlak, która spotykała się wielokrotnie z młodymi ludźmi i ukierunkowywała ich w ten sposób, że po prostu ta Młodzieżowa Rada Miasta powstała. Pomógł również przewodniczący Rady Miasta, pan Adam Urbaniak, w kwestii prawnych. Wiadomo, to świetny prawnik, więc nad statutem również pracowali ci młodzi ludzie. Również prawnicy wyznaczeni właśnie przez pana prezydenta z Urzędu Miasta pomagali w tym statucie. No i tak naprawdę dzięki temu mamy finał tego wszystkiego.
No to mamy finał. Ja postawię kropkę nad naszą dzisiejszą rozmową, bo myślę, że naszym telewidzom na tyle, ile na dzień dzisiejszy, na dziś mogliśmy przedstawić Młodzieżową Radę Miasta i to, co się wydarzyło w ratuszu. Myślę, że opór raczej tych informacji. Dziękuję bardzo. Paweł Skibiński, Grupa Inicjatywna Młodzi Razem, Paweł Wysocki, radny klubu Zielona Razem.
Dziękuję bardzo.
To byli dzisiejsi goście Powiększenia. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Jutro program z ratusza i będziemy podsumowywać dzisiejsze wydarzenia. Tak więc już serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.